Prasową przed meczem Górnika Zabrze z Jagiellonią Białystok, przed meczem wicelidera z liderem tabeli jest z nami już trener Górnika Michał Gaszparik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I od razu zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo, Michał.
Michał Wiklarz, Sport. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Takie pierwsze pytanie o Jagiellonię. Przed tym poprzednim meczem u nas w Zabrzu zastanawialiśmy się przed meczem z Legią, jak to będzie z pucharze. Teraz, teraz oni też grają w pucharze. Jak właśnie trener na to patrzy na, na ten mecz? To będzie jakiś taki plus dla, plus dla was, że oni, oni rozgrywają dzisiaj mecz.
No to się pokaże potem w niedzielę, że czy to jest dla nas plus, ale a myślę, że ta Jagiellonia ma już to doświadczenie z tymi pucharami i myślę, że bardzo mądrze robią te zmiany, a po prostu dla nich to nie jest, że pierwszy mecz grają w Europie, a potem a, trudny mecz w Ekstraklasie. To mi się wydaje, że dla nas to nie będzie żadna różnica. Zobaczymy dzisiaj, jaka będzie wejściowa jedenastka, ale, ale ja myślę, że dla nas się nic nie zmieni.
Trenerze, gdzie oni są mocniejsi? W defensywie czy, czy, czy z przodu, gdzie jest u nas, gdzie, gdzie jest lufa?
W ofensywie na pewno, na pewno są mocniejsi w ofensywie. Um, wydaje mi się, że mają najlepszy taki system w ofensywie tutaj w Ekstraklasie, że dużo automatyzmów, że uh, jakość piłkarza na każdej pozycji, wiedzą, co chcą grać i po prostu są tak fajnie, fajnie ułożeni.
Jakość piłkarzy.
Uh, jest widać, że ten trener uh, jest bardzo dobry, a mają, mają ten, ten zespół ułożeni tak, jak chcą grać, to grają zawsze, utrzymają się przy piłce. Ta defensywa, no trzeba powiedzieć, że jest też dobra, ale, ale ta ofensywa jest mocniejsza.
Trenerze, a jaki będzie w takim razie pomysł Górnika na to, żeby, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść?
Tak, mamy pełny stadion, mamy tutaj dużo kibiców, a my potrzebujemy wykorzystać tą energię, co jest tutaj na stadionie, a spróbować wygrać. Ja wiem, że to jest ciężkie, że długo oni nie przegrali w tej ligie, ale, ale my zrobimy wszystko, wszystko na sto procent. Jedna rzecz jest e, powalczyć, biegać z nimi, druga rzecz jest, że potrzebujemy zagrać dobre na, nasz, na najwyższym poziomie, jak chcemy z nimi wygrać, a no, spróbujemy wszystko zrobić. Musimy być bardzo dobrze taktycznie przygotowani, system musimy mieć dobrze przygotowani, ale, ale z drugiej strony będzie decydujące, że nie chcę powiedzieć, że ja chcę wyspią chłopacy, ale, ale muszą zagrać na, na wysokim poziomie.
Trener zawsze gdzieś mówi o tych, o tych takich zmianach. Będą jakieś zmiany właśnie takie czy personalne, czy taktyczne w niedzielę? Takie drugie pytanie, trenerze, czy na przykład błędem nie było na przykład to, że Łajnik, który gdzieś tam dobrze z Legią zagrał w Kielcach, nie wyszedł w pierwszym składzie?
Mm, zmiany, zmiany będą i taktyczne trochę zmiany, bo na koronę Korona rozgrywała w trójkę, teraz, teraz gramy przeciwko czworobrancowemu systemu. No, czy to był błąd? No, ciężko powiedzieć, no. Jak chłopacy nie zagrali na swoim poziomie w pierwszej połowie, możemy powiedzieć, że to był błąd, że, że się nie trafiłem do tej, do tej wejściowej jedenastki na sto procent, ale, ale ciężko powiedzieć, że jakby to wyglądało, jakby grał od początku pan Zahović, to jest, to jest w piłce ciężko powiedzieć po meczu, ale, ale na razie tam jest fajnie, a tam jest ważne to, że zrobiliśmy w przerwie te zmiany, że nam pomogli, że to wyglądało inaczej i że zdobyliśmy ten punkt, bo uh, myślę, że ten punkt był dla nas, dla nas w tym meczu i potem jak byli dwa karne, że, że był bardzo dobry dla nas ten jeden punkt.
Też ostatnie dwa pytania z mojej strony to czy, czy wszystkich ma trener do dyspozycji? Drugie pytanie to też no, będzie pełny stadion, to na ile też to jest ważne dla Was, prawda, w tym, w tym, w tym, w tym niedzielnym spotkaniu, że no, aż tylu kibiców jest takie zainteresowanie.
No, mamy wszystkich w dyspozycji, już się nam wróca, wrócili do treningu Massimo, Dzięgielewski, teraz tylko problem ma jeszcze Dominik Szala, to już, to już jest długo, że, że on w ogóle nie jest w treningu. Reszta chłopaków są przygotowani. No, no jest to ważne, jest to zawsze, jak jest pełny stadion, jest to trochę inne i jak jest ta sprzedaż tego stadiona jeszcze kilka dni do meczu, no jest to super, jest taka, taka następna energia dla nas wszystkich i do pracy, i do tego, że cieszymy się więcej na ten mecz, a to co powiedziałem, my, my potrzebujemy wykorzystać tą energię tego stadionu i bardzo agresywnie, dobrze biegać, powalczyć, bo ta Jagiellonia tą jakość ma, ale, ale my się nie podamy łatwo, a chcemy spróbować, chcemy na pewno spróbować po uh, wiele meczów, żeby ta Jagiellonia była pokonana.
Rafał Musioł z Dziennika Zachodniego, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie jest takie porównanie z Legią. Czy to jest, Jagiellonia jest większym wyzwaniem, czy podobnym wyzwaniem, żeby przygotować zespół mentalnie do meczu? No tutaj mamy lidera i wicelidera, wtedy Legia, wiadomo, budząca wielkie emocje zawsze tu na Śląsku.
No, myślę, że to jest takie podobne. Legia jest zawsze Legia, a teraz trzeba powiedzieć, że Jagiellonia jest mocna i jeden i drugi zespół chce zdobyć mistrza. mistrza. No, dla nas to jest takie duże wyzwanie, ale no zobaczymy, czy będzie podobny ten mecz, ale myślę, że nie będzie, nie będzie podobny, bo Jagiellonia gra trochę inaczej jak Legia, ale my, my gramy w domu, musimy się koncentrować na siebie i spróbujemy, spróbujemy te trzy punkty.
Jeden i drugi zespół chce zdobyć mistrza, ten trzeci też chce zdobyć mistrza.
Górnik, tak. Marzenia myślę, że tutaj są, ale nie, na razie nie, a Ja myślę, że każdy musi wiedzieć, że są tutaj mocniejsze kluby, ale, ale chcemy się tam trzymać u góry co najdłużej, zobaczymy ile albo jak długo tam będziemy jeszcze.
Michał się już zapytał, ale mam jeszcze jedno pytanie a propos Korony. Remis wywalczony w takim meczu, tak trudnym i tak słabym wykonaniu Górnika w porównaniu z poprzednimi, to nie buduje jeszcze bardziej zespołu niż czasami zwycięstwa?
No, <laughs> jest tak, że buduje, właśnie tak, że buduje i ten, i ten team, że nie jest to tylko wejściowej jedenastki, to od razu powiedziałem chłopakom a po meczu w szatni, że, że jak ważni są tí chłopacy, bo my sme zrobili pięciu zmian, zrobiliśmy zmiany na prawej i lewej obranie, čo, čo jest takie niezwykłe, ale każdy ten jeden gracz i każda ta zmiana nam pomogła, nawet, nawet napastnik Gabi, że tam wszedł i czekał na to jedno dośrodkowanie, które było ostatnie po, po tym rzucie rożną i z tego skorzystaliśmy. A jest to, jest to też taka część tego budowania tego zespołu, ale no zagraliśmy słabsze, ale nie, że bardzo słabo. W pierwszej połowie trochę tak, ale druga, druga była pod naszą kontrolą. No ale to już, to już jest, zawsze nie wiem, historia, przeszłość albo przyszłość jest po polsku.
Za nami historia. Przeszłość do tyłu, przyszłość do przodu.
Przeszłość, okej, tak, tak, tak.
Zapytam o przyszłość. Dwa mecze za Arką Gdynia. Tak się złożyło, że gracie i Puchar, i Ligę. Czy taki mecz pucharowy w tym momencie będzie trochę maskowany przed ligą, żeby nie pokazać wszystkich swoich atutów, czy, czy też jednak gra o puchar też się liczy?
<clears throat> No, co nie możemy zrobić? Dla nas jest ten puchar też bardzo ważny, ale powiem, że jeszcze ważniejszy jest dla mnie jak, jak ta liga, ale no, ciężko powiedzieć, czy to jest różnica. Nie jest to idealne zagrać tak w krótkim czasie z tym samym zespołem, a Arka, ok, w tabeli to nie wygląda najlepiej, ale ona jest mocna, a w domu, w domu jest bardzo mocna i te mecze tam wie, wie wygrywać. Taki trudny okres nas czeka, ale, ale my musimy patrzeć na siebie i na sto procent odrobić i w tą puchar i potem, potem jeszcze nie myślę o tym, co będzie w lidze, ale w tym puchari na pewno musimy iść w najmocniejszej wejściowej jedenastki i zagrać na swoim poziomie.
Czy są jeszcze pytania? Jeszcze... A, proszę Michał, jeszcze rzutem na taśmę.
Trenerze, też tak z ciekawości zapytam, bo dużo było kontrowersji odnośnie tego, tego meczu w sobotę w Kielcach, to co powiedział trener, to co powiedział sędzia Szymon Marciniak o tych karnych. Jak, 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 jak wy na to patrzycie, czy na przykład jak trener na to patrzy, też jako były piłkarz i szkoleniowiec, no, szczególnie ta interwencja Erika. Podoba się to trenerowi, czy
Tak jasne, ja myślę, że nikomu sa to nepodoba teraz už, že sa to zmienilo i teraz patrzyłem tutaj u nas derby na Słowacji, tam była też taka kontrowersja, czerwona kartka.
Nie wiem, wszyscy o tym wiedzą, ale, ale nic się nie zmienia. A myślę, że to nie jest, nie jest to idealne na razie. Bo to są, ja wiem, że jak ktoś patrzy na to wideo, jeszcze jest tam ten slow motion, że to trochę inaczej wygląda jak, jak na żywo, ale, ale myślę, że trochę wiemy te reguły do tego dostosować, bo teraz to idzie w kierunku, który się nikomu nie podoba.
Okej, a zatem niedziela siedemnasta trzydzieści, tak jak trener już wspomniał, mamy sold out, natomiast warto jeszcze śledzić nasz system biletowy, no bo tam w najbliższych dniach będą zwalniać się czy to rezerwacje sponsorskie, czy na przykład karnetowicze będą swoje miejsce zwalniać, także jeszcze jest nadzieja, niedziela siedemnasta trzydzieści, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.